Niezła historia. Eee, właściciel kupił sobie to auto, ale nim nie jeździł, sprzedał go swojemu bratu. Brat jest dłubkiem e, i fanem tuningu e, i zrobił z niego coś takiego.
Widać.
Brat najwidoczniej uznał, że znawcy designu, obsypując przed laty tetetkę stosem nagród za wygląd, nie mają racji i że trzeba tu sporo poprawić. Zaserwował jej autorski pakiet czerni.
Odkupił e, z powrotem właściciel pier pierwszy tego samochodu od brata auto i chce go doprowadzić do stanu z oryginalnego, bo nie może na to patrzeć.
Tak.
Zderzak, ramka, lusterka, yy, spoiler i tutaj nakładka na te światełko stopu. Musimy przywrócić do stanu pierwotnego. Nie wiem jeszcze, co z tym dyfuzorem tylnego zderzaka, bo on całkiem w sumie nieźle wygląda. Choć nie wiem, czy z czymkolwiek jeszcze będzie korespondował.
A to wszystko jest polakierowane.
Polakierowane, no.
O.
Polakierowane na czarno, teraz musimy to zrobić tak, jak jest w oryginale.
Z powrotem na srebrno.
Tak.